Czy to prawda, że Komisja Europejska zamierza ingerować w nasze wybory prezydenckie? Nie, to fałsz. Okrągły stół ogłoszony przez wiceprzewodniczącą KE ma na celu przeciwdziałanie obcej ingerencji w przebieg wyborów i dezinformacji. Jak wyjaśniła wiceprzewodnicząca, obywatele UE mają prawo mieć pewność, że wybory są uczciwe i wolne, a przez systemy rekomendacji treści i przez same treści rozpowszechniane przez platformy internetowe jest to bardzo trudne. Sam okrągły stół nie jest niczym nadzwyczajnym, ponieważ odbywa się przed każdymi wyborami w krajach członkowskich wspólnoty. Swoje obawy wobec planowanego spotkania wyrazili w internecie politycy PiS, ale przypominamy, żaden organ Unii Europejskiej nie ma uprawnień do tego, by wpływać na to, kto zostanie prezydentem Polski. Adam Bielan, uzasadniając swoje zastrzeżenia, przywołał precedens z wyborów prezydenckich w Rumunii w 2024 roku, gdy niespodziewane zwycięstwo Călina Georgescu wzbudziło podejrzenia o nieprawidłowości. Ale Unia nie interweniowała w tej sprawie, uznając ją za wewnętrzną kwestię Rumunii. Komisja Europejska wszczęła jedynie postępowanie wobec TikToka, podejrzewając, że platforma faworyzowała treści związane z politykiem. Zaobserwuj nas po więcej analiz.